Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Lux02 i
Patryksior97.
oraz
Daro 69.
i witamy was w pierwszym odcinku trzeciego sezonu. Długo nie było odcinków, ponieważ tam koniec roku się zbliża i trzeba wszystko popoprawiać, oceny i w ogóle. I tak, Daro pojedzie już sobie Bizonem Z56 na pole. Patryksior pojedzie już 60 i przyczepką D47. A ja zostanę tutaj i przedstawię, a później wezmę sobie 40 i pojadę sobie z prasą i zacznę prasować. I tak, tutaj mamy już bronę 3 skibo, trójkę, lej, wy możecie
No jest.
pług trzyskibowy, razy 2, o, 30, poznaniaka, co to było? Poznaniaka,
Kosimy to pole naprzeciwko.
no, kolej, kultywator do 40 albo 60, poznaniak, no i 40. Ja już siadam do 40 i jadę do was.
Zakopałem się.
Pomóc ci?
No dobra, wyjechałem.
Ale starajcie się tak w miarę realistycznie grać.
Gramy.
Dobra, gramy realistycznie.
Szkoda, że do 11 nie zrobili more realistic.
Ło, przyczepka taka, że...
No nie wiem, że znowu się zbagowała.
Nie.
O! Nie chcę zaczynać 100 razy.
Nie, po prostu ma było bug wrodzony.
O. A później się zamienimy.
No.
A i nie patrzcie na te 80 tysięcy, ponieważ później ja to postaram się zmienić. Wzięliśmy kredyt, no znaczy się mod kredytów, ponieważ żeby zacząć, kurwa. Zrobiliśmy tak, żebyśmy zaczęli z jakimiś maszynami, bo gramy na poziomie trudnym.
Ej!
Sorry, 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 sorry. Gramy na poziomie trudnym. I tyle.
Ile masz procent w zbiorniku?
Ja?
No.
42%.
No to już prawie połowa.
To
Mały zbiornik jest.
V X i B. O, no i działa. Chociaż w sumie nie, na razie nie. Poczekam, aż ty zrobisz dwa przejazdy.
A i pamiętajcie,
Już mam 58%.
Ej, chłopaki, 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 chłopacy. Mogę wam coś powiedzieć?
Tak. Co? Tak.
Bo ta 40, no nie, jak wjedziecie na pole z uprawami, to ona niszczy uprawy. O kurde, o kurde.
Ale którym?
40. Jak widzisz na pole, no nie po zbożu, to ona to zniszczy tak jakby zaorze czy zakultywuje.
To 30. Tak? 30.
40, a nie 30.
Aha, to się słyszałem.
Czemu ty za nim jedziesz?
Co?
O, sorry.
Dawaj, dawaj, dawaj. Na przyczepę. O, stój. A ja tak wezmę, podjadę. No, ale nie, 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 stój, stój. Tak mnie zablokujesz.
A, tak. Takie buty.
Tylko poczekaj, rozpędzimy się.
No, <laughs> żeśmy się rozpędzili.
Czemu wjeżdżacie mi w mojego Bizona?
Dobra, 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 już gramy realistycznie, koniec, kropka. Ja już idę do 40.
A ta przyczepa jest ustawiona realistycznie, czy nie?
A raczej tak.
<laughs> Tak, na pewno.
Ja wiesz, gdzie się sprzedaje? Tutaj zboże?
To ma wiedzieć, że się sprzedaje.
Kurde, coś się chyba zepsuło.
Czemu?
Czekaj, właśnie chcę zobaczyć.
Ile procent?
Dobra, czy wszystko powinno być dobrze.
TR. Ile procent?
Ej, dało. Ile procent?
TR.
100.
Dobra.
A i chyba Daro będzie naszym już stałym graczem.
Ja myślę.
No, a jak będzie mnie cicho słychać na odcinku, to sorry, ale to już mój program do nagrywania, czyli Fraps,
Para.
Fraps, już
Para.
far mi już się.
Bo po prostu musimy chyba gorszy bo na tak słaby mikrofon słychać, mamy mikrofon słychać, nie?
Przycina cię, przycina cię, przycina cię.
Ciebie też.
A to już wina internetu. <laughs>
Przynajmniej też. A to jest
Jeszcze raz powtórz.
Ej, ciekawe dlaczego na tej mapce nic mi nie laguje, a na tamtej mapie no grać nie mogłem, nie?
No, to już pewnie przez to, przez rozmiary mapy albo przez coś innego.
przez wielkość. Poczekaj, odjadę ci, odjadę ci.
Nie, spokojnie, spokojnie się zmieszczę.
I co, w następnym odcinku będziemy chyba kultywować albo orać. Bo chcemy, żeby ta seria znowu miała gdzieś taką 15-20 odcinków.
No, na razie krótkie serii, później się zrobi z 15, to będą po parę 69 odcinków.
60. Tak. A jakbyście nic nie widzieli, to już nie... A raczej powinniście widzieć, bo na YouTubie przyciemniają, znaczy przyciemniają po prostu filmy.
To.
Przyciemniają filmy na YouTubie.
No nic, oglądajcie dalej. Tak. A teraz słyszałeś go? I jak nie widzieli, to, a to nie przejmujcie się tym, oglądajcie sobie to dalej.
Co to?
Jaki lag.
Czemu?
Ja miałem, mnie tak przycięło.
Ja też.
No, każdego.
To już chyba wina mojego internetu.
Przecież.
No dzięki.
Nasze internety to śmiga.
Nasze internety są najlepsze. Bo ze wsi. Zacina cię, tyle ci powiem. Przycina ciebie, o, może tak.
To.
Odjedź.
Pa, para, pa, pa, pa.
Ile masz na tej przyczepie proces?
To. Gdzie to wysypać?
100?
Gdzie to wysypać?
Właśnie nie wiem.
Poszukam.
No właśnie widzę ten.
Jeszcze.
Realistyczna gra, przejadę przez rów. Dobra, Daro, chodź się zamienimy.
No co nie? Ja na pole bierzemy na nóże.
Oks, oks.
Może gdzieś tutaj to jest. A jak nie, no to pojadę gdzieś indziej. Bo tu są takie te snopki, wszystko ten. Nie, tu nie. Tu nie. A potem się coś sobie idziesz na pewno. Poczekaj, gdzie są jeszcze jakieś pobudynki?
Może...
Sprawdź na mapie, bo Boćkowo to raczej ma pod lasem.
Ej, nie mogę jeździć tą 40, nie mogę nawet ruszyć ani nic.
Boćkowo to raczej... No. To ją odpal.
Ręczny.
Odpal ją.
Widziałeś to? Widzisz?
Co się stało?
Przyczepa sama się kieruje.
Breakdance'uje znowu?
Coś w tym stylu, tylko że dwoma kołami.
A, rzucaj ją po prostu.
Nie rzuca, zawija.
Miotam ją, nią jak...
No gdzie może być skup zboża?
Szybciej kombinuj, bo zaraz mam 100%.
O Jezu.
100%, 100%. 100% za 10 po...
Zaraz.
Gdzie to się wysypuje to?
To ja może się nie wysypuję właśnie. Mam 100%.
Dobra, cicho, morda.
<laughs>
Może poza mapą jest?
Czekaj, skoro jesteśmy na 11, no nie?
No, jak jesteśmy na 11, no to może poza mapą, nie?
Pod lasem to nie.
Jestem za lasem, jakby co.
Za kanałem. What?
To może gdzieś będzie coś. No to była ta mapka chyba jeszcze większa.
I tu się wydaje, że chyba tutaj nie ma właśnie skupu.
Serio?
A może i jest. Gdzieś na gospodarstwie powinien być. Czekaj, chyba coś znalazłem.
Masz coś? A poczekaj. To są takie...
Czekaj, znalazłem chyba skup bel i skup gnoju.
Skup gnoju.
Co ty w ogóle?
No, sprzedaję, skupuje się gnój. Dobra, nie wiem, gdzieś poza mapą pewnie. Dobra, to ja kupię po prostu drugą przyczepkę.
A ja pojeżdżę, poszukam.
A kto mi podjedzie? Ej, Daro, leć, skocz po tą przyczepkę.
Poczekaj.
Leć gdzieś na farmie powinno się gdzieś pójść.
Poczekaj, To może bo jest jakieś szczególne.
Mi to się wydaje, że na farmie powinno się dać.
No właśnie szukam tego. Właśnie w którym miejscu by to mogło być?
Najwyżej poza odcinkiem. Mi to się wydaje, że na tym odcinku po prostu skosimy to pole i chyba tyle.
I poszukamy tego skupu.
No, 100 godzin najlepiej.
No nie widzę tego. Nie wiem, może gdzieś... Nie. Tu?
Na gospodarstwie na pewno da się, tylko trzeba dobrze poszukać.
No, dobra.
Tylko nie idź po zbożu jakby co.
Niskie pole, no, jest. Co?
Nie, mówię do Dara.
Gdzie to mogło być?
Jak cichy ninja po prostu. No dawaj, no lej, no.
Poczekaj. Spróbuję coś.
Dobra, stój, prr. To jak mi ta przyczepka zaraz zacznie breakdance'ować, to co?
To nic. Jedź dalej. Nie przejmuj się.
Poza odcinkiem się to zrobi.
Nie. Tu się tam... A. Jak pojedę to mi z powrotem.
Sorry, że jeżeli będzie cięło Patryksiora, ale to już wina internetu, nie moja. Bo cię trochę tnie.
No troszkę.
U mnie internet ładnie chodzi.
Nie chodzi ci internet, a z nami rozmawiasz przez internet.
Co?
Fucking logic.
Swoje stare.
Nie nagrywam z tobą.
Właśnie.
No dzięki.
Jesteś dla mnie niemiły, nie nagrywam z tobą. No bo zawiesimy kanał. Zrobimy nowy.
No a ty. Ty jesteś dla mnie miły.
Nie. <laughs>
Właśnie. Jeżdżę tak po farmie i nie widzę.
Może za farmą.
No za farmą też jeżdżę.
A tak za farmą. Dobra. Poczekaj, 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 poczekaj. Tu jest coś dziwnego takie. Widzę.
Kurde, mogliśmy przed odcinkiem sprawdzić, gdzie to trzeba wysypywać.
Gdzie się da.
A gdzie jest ta 60? Aha, dobra, dobra. Gdzie jesteś? Na farmie? Ło.
Poza. Nie, to powinno być gdzieś zaznaczone jak co.
Nie no, na każdej farmie powinien być chyba skup, no nie? Znaczy się na każdej mapie. Więc musi być gdzieś tutaj skup.
No to szukaj. Jesteś mądry.
Czekaj, już zaraz skończę i wysypię i 30 wezmę.
Czekaj, tu się jakiś napis. Pody.
Lasem. No, pajek jest, kurde, chamskie.
No, pod lasem. Skąd wiedziałeś?
Bo było napisane.
A jak da się tam mapkę ten? Żeby ten. Żeby większy obszar było widać.
9.
9? O.
No.
No i teraz to jest, będzie tu. Lina. Tu niczego takiego nie widzę, więc jadę na tamtą stronę.
Dobra, to ja wrócę na farmę. Pery, perery, tererererere. Ups, prrr.
To jest gra realistyczna. O.
No to jest dopiero gra realistyczna. Dobra, walić to. Walić fizykę.
Super!
Whee!
Walić fizykę. Oj, jak ja zaraz wam tam zrobię robotę. Aha. Nie, żartuję.
I będą kotletki.
Żartuję.
<laughs> Kotlety. Dobra, biorę ciapkę i zaraz zobaczymy, bo ciapek to już wszystko znajdzie.
<laughs>
Co?
Wiedziałem, no Patryk. A nic. Patryk, weź tą drugą jeszcze.
Aha.
Dobra, pierwszy odcinek to tam walić realistykę. Uciekaj mi z tym.
Dobrze.
Łatacz!
Co? Co?
Łatacz!
Co?
Łatacz!
Co? Co? Co się stało?
No nie. Może auto przeleciało.
A co chciałeś?
Co?
Nie mówisz, łatać, łatać, łatać.
To Hubert mi się drze do Dominika.
<laughs> Ja od razu poznałem ich głos. A ty nie możesz? O, tu możesz wejść.
Gdzie można?
Nie, jadę tak trochę dalej i tak widzę coś dziwnego na mapie i może to będzie skup. Ty, chyba dobrze.
Ja pierdolę, znalazłem.
Gdzie?
Jestem mistrzem.
Tak, na serio.
No.
No gdzie jest? <laughs> O, ja.
Tutaj. Mówiłem, ciapek wszystko znajdzie. Nie będzie prasa.
Patryk, wróć na farmę.
Wiem.
No, on pewnie gdzieś w pizdu daleko pojechał. Ups. Brrr, ciapek. Brrr. Gdzie to jest? Włącz B. Dwójeczka.
40 do garażu wstawić już.
No.
O, tutaj można zatankować w tym garażu, nie?
No, można.
No to jeszcze tam na razie. Wcześniej. W którym miejscu jest ten skup?
Tam jak...
Chodź ci pokażę. Chodź mu pokażę.
Właśnie pokaż mu Daro.
No.
Tutaj.
Już.
Tak.
Tu. Bierzesz i tu sypiesz.
A myślę, że to przyjeżdżałem.
A widzisz, jednak.
A zobacz, czy ci kasa leci. Dobra?
Dobra, leci.
Leci. A, dobra. A to nawet tak. Ty, jest tutaj, jest. Tu na bele jest.
Ciekawe, ile minut trwa ten odcinek.
To pod spodem też było można zobaczyć, bo zawsze jest tam charakterystyczne takie ten do gnojówki, do tego wszystkiego.
No czemu żeś nie sprawdził?
Nie pomyślałem, no. Ty jesteś od myślenia.
Dzięki. To chyba byłyby wszystko.
Łukasza, ty.
Nie no, wow, Patryk, co ty robisz?
Nie krzycz.
Muszę teraz wyciągać.
<laughs> Co ja poradzę?
Ale uciekaj, uciekaj mi stąd! No dzięki. No gdzie? No weź, no weź, no weź.
Są jeszcze tam knopki?
Nie.
Nie.
No wróć, no proszę, no. Pierwszy odcinek, no realistyczny jak trochę, chociaż pół grama realistyki.
Ej, widzieliście, co w tej 40 jest w kabinie?
Harnasie, to pewnie moje.
Hehe.
Tak?
Ale czekaj, co ty chcesz, Daro, zrobić?
No, chciałem je przestawić, bo Patryk wbił je w dom.
A.
Nie krzycz.
Ja myślałem, że już chcesz na ten, jechać na pole.
Tak.
Gdzie postawisz tą przyczepkę?
Nie postaw.
Oj.
Za tym.
Tam, gdzie są zboże.
Nie! Czekaj, czekaj, to ja wyjadę, czekaj, czekaj.
Czemu?
Dobra, już możesz.
A tam? No to dobra, jak chcesz.
Ups. Dobra, to już możemy powoli kończyć. Wjeżdżaj tym traktorem tam.
O, od razu wiem czemu.
No już. Wjeżdżaj gdzieś traktorem.
Już, chodź.
Tylko szybko, no. Weź no. Chodź, Daros, żegnamy się.
Ej, dlaczego w tej przyczepie się świecą światła z tyłu?
Widzieliście.
Bo ja hamowałem i to przez to.
<laughs> Super.
Dobra, walić to. Dobra. Więc komentujcie,
Subskrybujcie.
łapkujcie.
Oceniajcie.
Żegnają się z wami
02.
Daro69,
Oraz Daro69.
Patryksior97, więc cześć.
Cześć.
Dobra, cześć.